Hejka, powolutku tak to idzie, krok po kroku. Okno jest uchylone oczywiście. No i oczywiście <clears throat> sprawdzam co jakiś czas temperaturę tego tutaj kufra. O. <clears throat> I robię tak powoli oczywiście, bo jakbym włożył do wanny zimnej wody, to bym mógł od razu to łyknąć za jednym podejściem, ale też można robić to na etapami, że powoli robić i wtedy się nie nagrzewa to. No nie muszę oczywiście wody nalewać w wanny, tak, bo to żeby nalać do tego kufra wody, to musiałbym sporo tej wody nalać, nie? Już byłoby to takie mało opłacalne, bo wtedy bym po prostu, wiecie, zużył trochę wody tylko po to, żeby schłodzić kufer, nie? Żeby to zrobić za jednym razem, a można to robić trochę dłużej, oszczędzając wodę w tym momencie. No i po prostu <clears throat> korzystam właśnie z chłodu, który wlatuje uchylonym lufcikiem i on załatwia po prostu sprawę chłodu. Że i dlatego, jak robię tak stopniowo, to on się nie nagrzewa, że nie będę musiał tam do wanny tego wkładać, nalewać wody i wiecie, i działać w ten sposób. Można na spokojnie wszystko zrobić. To będzie tak pięknie oczywiście zrobione, że to będzie wyglądało, jakby to było po prostu jednolity plastik, bo to jeszcze będzie polakierowane na czarno i to będzie tak wyglądało mniej więcej jak to, tamto, co było wcześniej, a może nawet trochę lepiej będzie wyglądało. Bo teraz robię na większym luzie, a wtedy mi bardzo zależało na tym, żeby sobie no, działać na rowerze. I pochwalić się przede wszystkim, jak mi wyszło. <laughs> Akurat tak wyszło, że no, działało, ale nie było to piękne. No. A teraz chcę jedno i drugie, i dlatego trzeba to robić na luzie, na spokojnie oczywiście, etapami po prostu. Na spokojnie. I temperaturkę mam tutaj <clears throat> dokładnie 280 stopni, jak było widać. O. No i po prostu mniej dymi się oczywiście przy mniejszej temperaturze. No, że po prostu tak trzeba to robić na luzie, na spokojnie, jak już mówiłem, i będzie super. I uda się wszystko. Tu jeszcze takie mankamenty oczywiście są. Oczywiście mam tutaj szczoteczkę do zębów i izopropan i to od razu tą szczoteczką wycieram i nie widać nawet śladu. Chociaż tu i tak czarna farba pokryje, ale niech będzie idealnie nawet przed pokryciem farby, nie? <clears throat> No dobra. No to hej, działam powoli, na spokojnie. Musi być to piękne, ekstra, żeby i działało, i było śliczne. No dobra, no to hejka, siema.